To jest Logan. Logan ma 16 lat i mały problem. Urodziła mu się córka i nie wie, co ma z nią zrobić. Dziewczyna Logana ma 14 lat i rodzi dziecko w wannie, bez wiedzy kogokolwiek. Postanawiają oddać dziecko do adopcji. Pomysł dobry, wykonanie nie za bardzo. Logan mówi swojej dziewczynie: mam takiego kumpla Tylera ze Snapchata, on przekaże dziecko do agencji adopcyjnej. Więc Logan kolejnego dnia wychodzi z córką z domu, wraca po godzinie i mówi, że przekazał małą Harper Tylerowi za $60. Ale po chwili przyznaje, że tak naprawdę włożył noworodka do plecaka, poszedł do lasu i tam w mroźny styczniowy dzień umieścił ją pod drzewem i przysypał śniegiem, mimo że to oznaczało wyrok śmierci dla dziecka. Kilka dni później Logan wskazał policji, gdzie zostawił noworodka, ale przy ciele znaleziono łuski. Chłopak przyznał, że wrócił na miejsce i dwukrotnie strzelił do córki, aby zakończyć jej cierpienie.